Siemano, z tej strony Gipson siedemdziesiąt siedem i dzisiaj kupujemy ekskluzywne jajko za czterysta robuxów. I teraz nie wiem, czy to kupić, czy nie, ale chyba kupuję. Uuu. Czy lepiej Lucky Boosta? Napiszcie, czy mi się opłacało, a ja chyba w tej chwili właśnie kupuję to. Kupiłem! Co to poleciało?
Masz.
O, bo ja mam to! Dobra. Siema, z tej strony Gipson siedemdziesiąt siedem i dzisiaj będziemy nagrać, jak otwieramy to właśnie jajko, bo kupiłem je za czterysta robuxów, więc otwieramy je. Otwieramy. Otwieramy. Jest! Otworzyliśmy. Otworzyliśmy. Dragon! Jest, ja go chciałem! Dragon poleciał. On jest dużo warty. A dobra, tutaj jest. O! Dobra, więc dobra.